Witajcie, jesteśmy właśnie na Zabłociu w jednej z restauracji niedaleko Wisły. Jest z nami dzisiaj pan Dariusz Starczewski.
I niedaleko uczelni.
I niedaleko uczelni, to też prawda. Jest z nami pan Dariusz Starczewski, jeden z wykładowców, aktor filmowy i teatralny.
Dzień dobry.
Dzisiaj powspominamy, bo pogoda jest piękna, więc idealna na wspominki. Jak pan wspomina szkołę aktorską i studenckie życie?
No może zacznę od studenckiego życia, bo to jest trochę dłuższy staż w tym studenckim życiu. Najpierw ja byłem na prawie na UJ-cie.
O!
Tak. I to były studia dość długie, ponieważ dotarłem do trzeciego roku, ale studiowałem trochę dłużej, łącznie z urlopem dziekańskim i z takim moim małym politycznym epizodem. No ale właściwie od tego się zaczęły te artystyczne rzeczy, bo w czasie tego urlopu to życie studenckie tak się jakoś mocniej zaznaczyło. Dla mnie dużo czasu spędzaliśmy w akademiku, w radiu studenckim, no i tam też w tym radiu zaczęły się nasze próbki artystycznej działalności. Stąd potem szybkim ruchem zaczęły się poszukiwania, gdzie tu się można uczyć. Jeszcze wtedy nie było prywatnych uczelni, a był limit wiekowy w państwowych, więc
Mhm. Tak? A jaki to był limit?
24 lata dla mężczyzn, a ja już miałem więcej.
Aha.
No więc otworzył się wtedy Lab Studio, takie tutaj pod Baranami, jeszcze wtedy w takiej siedzibie, takie dwuletnie studium, ja tam poszedłem. I wreszcie w wieku 29 lat postanowiłem podejść do egzaminów wstępnych. I o dziwo w wieku tych 29 lat się dostałem. No i to przez długi czas byłem jednym z najstarszych studentów w Polsce, którzy zaczynali te studia. Teraz chyba jest tam ktoś starszy, ale no nie było nas dużo.
Był pan takim prekursorem.
No tak, tak można by powiedzieć. No i tak to się zaczęło. No i potem w związku z tym te moje studenckie życie było związane ze szkołą teatralną. Więc to tak właściwie pod 10 lat.
Czy jest pan dobrze wyedukowany?
No jeśli chodzi o życie studenckie, tak, tak można powiedzieć.
A miał pan jakieś ulubione zajęcia w szkole aktorskiej, czy jednak wszystkie były potrzebne po trochu i każde darzył pan jakąś tam sympatią?
Nie, miałem ulubione, bo to też tak nie jest, że <clears throat> wszystko wszystkim będzie odpowiadać. Myślę, że na tych studiach też są takie przedmioty, których po prostu się, które się mniej lubi, które się traktuje trochę z mniejszą taką estymą. No i tu też tak było, jak na każdych studiach, nie? Są jakieś takie bliższe sercu i takie, które tak się po prostu, no nie powiem, że odbębniam, może to przesada, ale no tak powiedzmy, że się traktuje trochę lżej.
No tak. Mhm.
No.
To...
No a kończąc życie studenckie, jak pan wspomina swój pierwszy debiut teatralny?
Ja zacząłem właściwie jeszcze przed szkołą teatralną, bo byłem w takiej grupie kabaretowej, grupie Rafała Kmity. I ja, jak zdawałem pierwszy etap do szkoły, to pojechałem zagrać na żywo w Opolu i wróciłem na drugi etap, więc to już powiedzmy, że trochę grałem na takich dużych estradach, a mój taki pierwszy właściwie spektakl w teatrze, to on się odbył w Teatrze Stu w 97 roku.
Mhm. Mhm.
Jeśli można mówić o takiej scenie teatralnej, stricte teatralnej, bo ta estradowa to było wcześniej.
No i jak wyglądał ten pierwszy raz?
Normalnie. <laughs>
Stresu dużo?
Nie. To nie był jakiś wielki stres. No my też ten spektakl graliśmy już jakiś czas. Weszliśmy po prostu w teatr. Bardzo nas dobrze publiczność przyjęła. Koniki były pod teatrem. To było dość przyjemne uczucie. Więc udało się to świetnie. To był rok przed moim dyplomem, więc tak właściwie wszedłem w ten teatr miękko. To nie było tak, że czekałem cały okres studiów, żeby wreszcie zaistnieć na scenie. To też chcielibyśmy tutaj właśnie we Fryczu wprowadzić, żeby ci aktorzy jednak wcześniej wchodzili w taki element praktyczny, który wiąże się po prostu z jakimiś działaniami już na scenie, nie tylko w szkole.
Mhm. A to też chciałyśmy zapytać właśnie o wizję pana szkoły aktorskiej.
Tak.
Jakby ona wyglądała i czy bardzo by się różniła właśnie od tej takiej publicznej, państwowej?
Mam nadzieję, że ta różnica będzie i mam nadzieję, że będzie spora. Co to znaczy? Tak jak tutaj mamy graffiti na ścianie, tak myślę, że po prostu niech to będzie jakaś wolna szkoła. Co to znaczy wolna szkoła? To znaczy taka, w której ta indywidualność i wypowiedź artystyczna indywidualna młodych ludzi jednak, ale już może i ma prawo się zaznaczyć. To powinno profilować ich studia. To nie powinno być tak, że to się odbywa jakimś osobnym nurtem i bez względu na to, kim oni są, to my ich będziemy naginać do tego jedynego słusznego modelu, tylko powinniśmy jednak iść z tym kandydatem jakoś tam. To nie jest tak, że tolerować wszystko to, co wymagałoby świadomej obróbki, jakiejś lepszego wykonania, czy nabycia kwalifikacji. Ale powinno jednak wydobywać, czy podkręcać to, co najlepsze, dawać temu skrzydła, a nie ignorować. To znaczy Myślę, że to jest takie źródło, z którego my możemy czerpać i to źródło może przynieść potem satysfakcję i szkole, i tym kandydatom. Nic gorszego chyba, kiedyś usłyszałem po jakiejś szkole teatralnej takie stwierdzenie, że przed szkołą to ja wiedziałam, co umiem, a teraz właściwie po szkole najbardziej wiem, czego nie umiem.
Mhm.
I nie wiem, czy to jest dobre.
Mhm.
Myślę, że powinno być chyba jednak tak, że staramy się uzyskać jakąś moc, jakąś świadomość tego, co umiem, co potrafię i że to jeszcze ulega jakiemuś rozkwitowi, a to, czego nie umiem, no to też jest jakiś etap oczywiście poznawania się i przechodzenia dalej, ale dlatego to modelowanie programu, który powinien być dynamiczny, powinien być elastyczny. Zobaczcie, jak to się wszystko zmieniło. To całe aktorstwo właściwie sprzed 20 lat temu nikt by nie przypuszczał, że to będzie tak wyglądać. Świat, internet, gry komputerowe, sposoby grania.
No tak.
Teraz tutaj serial jakiś jest kręcony w Alwerni, niemiecki serial, całkowicie wirtualnie właściwie. Oni to grają w przestrzeni tych kul, symulują całą tę rzeczywistość i ci aktorzy muszą się w tym odnaleźć.
Wow. Mhm. No, to tego jeszcze nie słyszałam.
Więc mi się wydaje, że od aktorów będzie się wymagać pewnych kompetencji, których jeszcze 20 lat temu się nie wymagało.
Mhm.
I my musimy być na to gotowi. Szkoła powinna być na to gotowa, żeby się szybko zmienić, szybko dostosować. Mało tego, wyprzedzić nawet trochę czas. Oczywiście warsztat podstawowy, to co człowiek powinien umieć, zapoznać się z tym, to jest jedno. I to na pewno lepsze mówienie to lepsze mówienie, na pewno jakaś dyspozycja swoim ciałem i swoją cielesnością to jest oczywiście super, ale to też są duże zmiany w podejściu do uczenia głosu, piosenki, impostacji, ruchu, to wszystko się zmienia. Jak się prześledzi trendy, jak to wyglądało 40 czy 30 lat temu, jak wygląda teraz, to mimo wszystko myślę, że musimy iść z duchem czasu, a ponieważ nasza szkoła się dopiero kształtuje, no to niech się kształtuje na miarę tego czasu.
Otwiera, no tak. A jakie zajęcia będzie pan prowadził?
Ja będę prowadził zajęcia na tym pierwszym roku podstawowy trening aktorski, cokolwiek to znaczy, ale właściwie to będą sceny. To będą sceny na początku w takim improwizowanym charakterze, gdzie też bardzo zależy mi na tym, żeby ci ludzie potrafili wymyślać sobie sceny, żeby tamta ich osobowość się jakoś ujawniała, żeby w sposób taki nawet podskórny uświadamiali sobie, czym jest dramaturgia, jak to jest być na scenie i być aktywnym aktorsko i od czego to zależy. Przy okazji oczywiście ileś tam narzędzi się pojawi, w związku z tym konsekwencje tego faktu. A potem wejdziemy bardzo szybko właściwie w sceny klasyczne, bo tym się najbardziej fascynuje, czyli tym, jak można tekst klasyczny, typu, nie wiem, Szekspir, jak można ten tekst współcześnie przez siebie przepuścić, żeby to nie było przerażające. O Jezu, ten Szekspir, stare, stare, ramotliwe teksty, jeszcze pisane wierszem w większości. Jak to można zrozumieć i umieć dogrzebać się do ludzi?
I zagrać.
No to tym właściwie się będę zajmował.